Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić kryształ z neocube. Zaczynamy. Najpierw trzeba zrobić trójkątne moduły. Robi się je tak. Teraz moduły składamy w taki sposób. Przepraszam za tą pomyłkę, to było niechcący. To też naprawdę przepraszam za to, ale byłem zmęczony. No i mamy gotowy kryształ z neocube. Teraz robimy podstawkę. No i mamy kryształ na podstawce. Bardzo ładny, jak widać. Obecnie preferuję bez podstawki, ale to wasze zdanie. Możecie sobie zrobić z, jak i bez.